Cześć, z tej strony DoMManU, a ten materiał jest kontynuacją filmiku przedstawiającego największe gwiazdy jednego sezonu w historii Ultimate Team. Niespełna 3 lata temu stworzyłem wideo o największych ciemiężycielach, którzy błyszczeli raptem przez jeden rok, gdzieś w okresie od początku istnienia tego trybu gry aż do FIFA 16. A dzisiaj nadszedł czas na update o kolejne trzy odsłony, które mamy już za sobą, czyli FIFA 17, 18 oraz 19. Dalszy wstęp jest zbędny, bowiem ten nostalgiczny materiał powstaje ku potomności, a więc, szanowni państwo, oto kolejnych 10 największych gwiazd jednego sezonu w historii Ultimate Team, które nawet jeśli miały całkiem dobre i grywalne karty w przeszłości albo przyszłości, to nigdy nie błyszczały tak jak w tej jednej konkretnej odsłonie gry. Miejsce 10. Moussa Sow, FIFA 17. Jaka FIFA, taki Kent, ale fakty są takie, że Moussa Sow w 17 już jako zwykła karta na pozycji strikera oceniony był na 81, jego inform, którego dostał pod koniec grudnia, jako striker notowany był na 86, a karta Man of the Match, która do gry trafiła na początku stycznia, pomimo oceny ogólnej wynoszącej 85, w samej grze miała aż 89 skilla. Senegalczyka z racji na narodowość i ligę, w której grał, trudno było umieścić w jakimś grywalnym składzie, ale przez to jego karta była też całkiem tania i idealnie nadawała się na super rezerwowego, który oprócz niezłych umiejętności takich jak 90 wykończenia, 90 siły czy 93 główek, był także po prostu w mecie gry. Po FIFA 17 Moussa Sow, tak jak zresztą w przeszłości, już nigdy nie zabłysnął, no ale co zrobił przez ten jeden rok, to jego. Miejsce 9. Renato Sanches, FIFA 17. Ten gość nawet teraz ma kilka ciekawych kart, które ludzie uznają za użyteczne, ale mimo tego nawet przez chwilę nie zbliżył się do sukcesu sprzed lat, bowiem Portugalczyk nie miał wtedy ładnych, wysoko ocenionych kart, ale ta jedna podstawowa była na tyle dobra, że od razu została jedną z najczęściej używanych w całej grze. I mówiąc to, mam na myśli absolutną topkę, gdzie Sanchez cieszył się nie mniejszym zainteresowaniem od Ronaldo, Messiego czy Neymara. No ale też trudno, żeby było inaczej, skoro Renato w realiach 17 ma czym podać, ma czym strzelić, wie jak bronić, ma sylwetkę, która odnalazła się na ówczesnym silniku gry i po prostu jest tam Rudem Gullitem dla ubogich, którego dość łatwo wkomponować w hybrydę z wykorzystaniem innych użytecznych piłkarzy Bundesligi. Miejsce 8. Kondogbia, FIFA 19. Jest to dość podobna historia co u Sancheza, z tym, że Kondogbia od wielu lat dostępny był FUT, ale zawsze brakowało mu umiejętności, a zwłaszcza tempa. To zmieniło się jednak wraz z nadejściem 19, gdzie jego podstawowa karta od razu zrobiła furorę. Francuz miał podstawowe pojęcie o wszystkim, a do tego posiadał 4 gwiazdki sztuczek i był wielki, bowiem mierzył aż 188 cm wzrostu. Taka karta naturalnie musiała zwrócić na siebie uwagę i oczywiście tak było, bowiem Kondogbia z miejsca został jednym z najchętniej używanych zawodników w całej grze, lecz niestety w międzyczasie zmienił narodowość z Francji na Republikę Środkowoafrykańską.
Ex-Francuz za swoją użyteczność w 19 otrzymał nawet kartę Futties, ale swoją dalszą popularność skreślił realnie jeszcze przed zakończeniem tej gry i obecnie nie jest nawet OP zawodnikiem w składach z La Liga. Miejsce siódme. Ralf Fährmann, FIFA 18. Niemiec był całkiem użytecznym piłkarzem także w przeszłości, ale wraz z osiemnastką rozbłysnął na skalę całej gry. Jak pamiętamy, w niej liczyły się głównie mocne strzały po ziemi. Jeśli dobrze oddaliśmy takie uderzenie, nie było szans, by ktokolwiek je obronił, a co do reszty liczył się zasięg ramion i dobre krycie okien. No i właśnie to miał Fährmann. 196 cm wzrostu, świetny refleks i ogólne zaniżone umiejętności wynikające z nisko ocenionych wykopów. Tylko że realnie najlepsi drodzy bramkarze, tacy jak Van der Sar, nie wnosili do gry niczego więcej od Niemca i puszczali takie same bramki co on, a Fährmann był zawodnikiem, którego dość łatwo było wrzucić do składu, bowiem łapał mocne połączenie z genialnym w tamtym okresie Boatengiem. Ralf na dobrą sprawę nie wyróżniał się niczym nadzwyczajnym, jego popularność wynikała w dużej mierze z tego, że wszyscy bramkarze w osiemnastce byli beznadziejni, więc jeśli Lew Jaszyn za milion monet nie wniósł do gry niczego więcej niż on, no to po co przepłacać? Miejsce szóste. Bakayoko, FIFA 18. Teoretycznie takich gości jak on w każdej FIFA jest od groma. Zadowalające tempo, podstawowe umiejętności gry w obronie, średnie pracowitości i jako takie krótkie podania. Na papierze dosłownie nic nadzwyczajnego, a w samej grze sprawa wyglądała jednak nieco inaczej. Bakayoko miał po prostu w sobie to coś, co sprawiało, że gasił wszystkich jak kiepa. Gracze od razu poznali się na jego niezwykłych umiejętnościach i do samego końca gry pozostał on szóstym najczęściej używanym piłkarzem w osiemnastce. Niestety, a może na szczęście, Francuz równie szybko spadł ze światowego topu, bowiem już po roku zaliczył znaczny downgrade tempa, a do tego przeszedł do mniej popularnej ligi, przez co w dziewiętnastce o wiele trudniej było wkomponować go do składu. Aczkolwiek, co narozrabiał w osiemnastce, to jego. Miejsce piąte. Chris Smalling, FIFA 17. Ten gość przez lata był w miarę popularnym i użytecznym zawodnikiem, chętnie wybieranym przez graczy do swoich tanich składów z Premier League, ale w 17 pałka się przegła. To właśnie w niej Anglik dostał najwyżej ocenioną kartę w swoim życiu i okazało się przy okazji, że dzięki temu został także najpopularniejszym obrońcą nie tylko w Premier League, ale od razu całej grze. Ten wielki, szybki bydlak mierzący 192 cm wzrostu napsuł krwi każdemu, kto chociaż przez jeden dzień bawił się w Ultimate Team. No a co gorsze, za ten wyczyn, tak jak kilku poprzedników w tym materiale, EA obdarowało go jeszcze kartą Futties na zakończenie gry. Na szczęście w rzeczywistości Smalling nie grał tak dobrze jak w FIFA 17 i po sezonie zaliczył spory spadek umiejętności, które jednocześnie uczyniły go piłkarzem przeciętnym.
Miejsce czwarte, Roman Alessandrini, FIFA 18. Francuz, tak jak Chris, był jako tako użyteczny także w przeszłości, ale to właśnie w 18 już w piątej drużynie tygodnia dostał informa ocenionego na 82, który zapoczątkował erę zniszczenia. Alessandrini był szybki, zwinny, miał potężną siłę strzału i sylwetkę trudną do zatrzymania przez rywali. To był zawodnik idealnie skrojony pod osiemnastkę, który pomimo gry w MLS był wkomponowywany do składów dzięki swojej narodowości lub po prostu używany jako superrezerwowy. No a co gorsze, Francuz w międzyczasie dostawał kolejne karty specjalne, aż ostatecznie wylądował w drużynie Futties. No ale też trudno, żeby było inaczej, bowiem jest to przecież ekipa zawodników znęcających się psychicznie, a Alessandrini znał się na tym jak mało kto. Miejsce trzecie, Jack Butland, FIFA 17. Jest to prawdziwy fenomen, bowiem w przeciwieństwie do Farmana gracze nie wybierali Butlanda z braku laku, tylko dlatego, że ten gość naprawdę był dobry i często bronił więcej od niejednego golkipera ocenionego na 90 lub więcej. Oczywiście w tych interwencjach Anglikowi bez wątpienia sporo pomógł wzrost wynoszący aż 196 cm, no a przez to był on także jednym z najlepszych bramkarzy interweniujących nogami. Fenomen Butlanda do dzisiaj jest jednak sporą zagadką. Na papierze ten gość jest bramkarzem jak wielu innych, który chłoi się pierwszym lepszym strzałem, a w samej grze Anglik był po prostu genialny, no i co gorsza, miał mocne połączenie z Chrisem Smallingiem. W każdym razie, jak do tego doszło, że na nowym silniku w erze kart wydawanych od czapy tak mocno zaistniał golkiper, który oceniony jest tylko na 82, to pozostanie jedną z największych zagadek ludzkości. Miejsce drugie, Hirving Lozano, FIFA 18. Sif Meksykanina grającego w lidze holenderskiej został najpopularniejszą kartą specjalną w całej grze, oczywiście tuż obok Alessandriniego. Lozano nie dało się wkomponować do żadnego sensownego składu, ale był jednym z najlepiej przystosowanych zawodników do silnika osiemnastki. Ten gość był szybszy od Prima Henry'ego, dryblował lepiej od Messiego i do tego obdarzony był niskimi, mocnymi strzałami, które niszczyły każdego. Z tego właśnie względu Lozano został super rezerwowym i to tak dobrym, że najlepsi progracze używali go na turniejach najwyższej rangi, a żeby w kryzysowych momentach niszczył on piłkarzy pokroju Patricka Viery, Rio Ferdinanda czy Ruuda Gullita. Lozano otrzymał także wiele świetnie wyglądających kart specjalnych w FIFA 19 i 20, ale nigdy, nawet przez chwilę, nie zbliżyły go one do sukcesu, który odniósł w FIFA 18 i ludzie grali nimi często z sentymentu właśnie do tej gry. Miejsce pierwsze, Kenny Lala, FIFA 19. Nie napastnik, nie skrzydłowy, a boczny obrońca i absolutnie niesamowita historia, bowiem oto pojawił się gość, którego niemalże nikt nie zna i który wypełnił odwieczną lukę na prawej obronie wśród Francuzów. Kenny Lala nie był jednak typową zapchajdziurą, a po prostu użytecznym zawodnikiem, którego Sif był już całkiem grywalny, więc nic dziwnego, że to właśnie ten Sif został najchętniej używaną kartą specjalną w całej FIFA 19, a swą popularnością wyprzedził i zniszczył przy tym całą konkurencję.
Choć jednocześnie większość graczy nie pamięta nawet, jak nazywa się klub, w którym występował Francuz. No ale mimo to jego świetna gra w rzeczywistości w sezonie 2018-2019 regularnie dokładała nowe, coraz to lepsze karty specjalne, aż ostatecznie Kenny Lala otrzymał Totsa. Jeden niesamowity sezon postawił go na piedestale i trudno liczyć na to, że ten zawodnik będzie się jeszcze kiedykolwiek cieszyć tak ogromną popularnością jak w 19. Na co przyniesie przyszłość, kogo z dwudziestki będziemy wspominać po latach, nie wiem, choć się domyślam. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!